Na działalność gospodarczą mamy
13,8 punktu procentowego, tyle wynosi bezrobocie w powiecie koneckim i jest ono najniższe od lat.
tak, z rezerwy jeszcze szczególne formy pracy. Odnośnie tej stopy bezrobocia, tak?
W całym województwie jego stopień to 10,8 punktu procentowego, ale na przykład w powiecie skarżyskim to już ponad 20,3 punktu procentowego.
Sytuacja na powiatowym rynku pracy była bardzo dobra. Na koniec grudnia 2016 roku liczba bezrobotnych wynosiła 4216 osób bezrobotnych, w tym 50% to były kobiety. Nastąpiło zmniejszenie stanu bezrobocia o 1020 osób do początku roku 2016. Jest to bardzo dobry wynik. Także był jednym z powiatów w województwie świętokrzyskim powiat konecki, w którym zanotowano najwyższy spadek bezrobocia.
Jak ten wskaźnik procentowo wygląda?
Stopa bezrobocia liczona na koniec listopada 2016 roku w powiecie koneckim wynosiła 13,8% i w stosunku do stanu na początku roku spadła o 3,6 punktu procentowego. Takiego wyniku nie osiągnęliśmy do tej pory w analogicznych okresach lat poprzednich.
Trudno mówić, że sytuacja się nie polepsza, skoro w 2005 roku ponad 11 tysięcy osób z naszego regionu nie miało pracy. Było to dokładnie 21,3% wszystkich mieszkańców. Obecnie bezrobotnych mamy nieco ponad 4000. 50% z nich stanowią kobiety, aż 70% z tej liczby mieszka na wsi.
Na niskie bezrobocie w naszym powiecie ma wpływ wiele czynników. Kluczowe jest znajdowanie skutecznych inwestorów, aktywna działalność koneckich przedsiębiorców, pracodawców, która sprzyja rozwojowi, oraz działalność władz powiatowych i gminnych, ciągłe ożywianie rynku pracy, również dobra organizacja w urzędzie, w konsekwencji pozyskiwanie dodatkowych środków w ramach projektów dofinansowywanych z Europejskiego Funduszu Społecznego oraz dobrze zainwestowane środki Funduszu Pracy i Europejskiego Funduszu Społecznego na ograniczenie bezrobocia.
Za to wpływ na brak zatrudnienia często mają sami bezrobotni. Pewien odsetek z nich odmawia propozycji pracy lub innej propozycji wsparcia, którą przedkłada im PUP.
364 osoby odmówiły przyjęcia propozycji pracy bez uzasadnionej przyczyny lub innej formy, którą miały tutaj u nas proponowaną.
W ubiegłym roku w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego i Funduszu Pracy zaktywizowano 3493 osoby. Skorzystały one z różnych form wsparcia dla bezrobotnych, staży, prac interwencyjnych, bonów stażowych, bonów na zasiedlenie i tym podobnych. A jak bezrobocie kształtuje się w poszczególnych gminach naszego regionu? Najwięcej osób bez pracy jest w Końskich.
Jeżeli chodzi o bezrobocie w powiecie koneckim, na poszczególne gminy przedstawiało się następująco. Najwięcej osób bezrobotnych zarejestrowanych w miasto gmina Końskie. 1631 osób, ale tu jest Dobra wiadomość, bo spadek o 475 osób do roku poprzedniego, do początku roku. No to jest duży odsetek.
Natomiast w pozostałych gminach te statystyki układają się następująco. Stąporków to 1192 osoby bez pracy i ich spadek w 2016 roku o 244 osoby. Najmniej bezrobotnych mamy w gminie Słupia, dokładnie 72 osoby. Gmina Gowarczów 270 osób, gmina Fałków 165 osób, Radoszyce 471 osób, Ruda Maleniecka 207 osób i Smyków 208 osób. W 2016 roku na zasiłki dla bezrobotnych wraz ze składkami w naszym regionie przeznaczono dokładnie 13 494 200 zł.